Dzień dobry, witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac. Tak, tak, tak. I tak patrząc na to, co się tam działo pod filmem, Jezu, Keeper. Kto się chwalił, że w 3 gry odblokował wszystko Keeperem? To gratulacje. <laughs> Mi to trochę niestety zajęło. Ale dobra, pogramy sobie Keeperem. Dawno nie grałem Keeperem. Keeper zajebista postać na wkurzanie się. Bardzo, bardzo zajebista postać na wkurzanie się. Całe szczęście, że mamy odblokowane dosłownie wszystko tą postacią. Uff. Ale dobra, na razie bez fanartów. Fanarty pokażę w następnym odcinku. I podsumowując to, co się dzieje pod filmami poprzednimi, że jednak... Aj, zapominam o tym. Że jednak chcielibyście, żebym wrzucał całe odcinki. No dobra, jeżeli chcecie mimo wszystko, żebym wrzucał całe odcinki, to ja tam jednak problemu nie widzę, bo wiecie co. To jest tak, że ustawię sobie mikrofon do porządku, no i po prostu gram, tak? Tak to mniej więcej wygląda i po prostu od razu wrzucam odcinek na tuby. Więc w pewnym sensie jest to mniej roboty dla mnie. Ale stwierdziłem, że może taka forma by przypada wam bardziej do gustu, ale z tego co widzę, to raczej nie. No nic. No to montowanie to będzie tylko w innych seriach. Tak, tak, tak. Kiedy się te serie pojawią? Uuu, Cross Space. Bardzo fajnie. Mamy tutaj... To jest fajny item. Ej, to jest naprawdę fajny item. Nie muszę się obawiać pająków, chyba tylko tych najmniejszych, ale zawsze to coś, nie? Jakby mi się trafi jakiś upierdliwy celar czy coś w tym stylu. To jest naprawdę cacy. Wow, zajebiście. Dobra, może i tym keeperem uda mi się w tym podejściu coś ugrać więcej. Zobaczymy. Skoro mogę wchodzić tutaj bez problemu. I tak raczej tutaj nie ma nic, co by mnie jakoś w większym stopniu ustawiało. Więc bierzemy klucz. Idziemy dalej. Okej. Chodź tutaj. Temu wszystko bije naprawdę dużo. Jak dobrze się je wykorzysta, to potrafi zdziałać i uda.
Magician.
The Magician. Za ciężki boss na sam początek.
Bardzo ciężki. Bardzo, bardzo. Dobra, ciśniemy gnoja, ciśniemy gnoja, ciśniemy, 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 ciśniemy. Zajebiście. HP, ale ja... Kurwa. Czemu muszę mieć takiego pecha? A, jeszcze tam mogę wejść tylko z jednym sercem. No to do widzenia. Nikt się... No, te pająki mnie nie ranią nawet. Nie muszę się tych pająków kompletnie obawiać. I to jest zajebiste. To jest naprawdę bardzo zajebiste. Dobra. No właśnie. Praktycznie niepotrzebnie mu wszystko poleciało. W sumie nie wiem, czy tych pająków też nie muszę się obawiać, ale... Pieprzyć to, naprawdę pieprzyć to. 13 monet, czyli będziemy mogli wejść sobie do sklepu już. Dobra, najpierw to was chciałbym rozwalić jakoś. Dobra. Już nie wiem, czy ten większy pajączek mógłby mnie zranić. Forget me now. O Jezu, kurde. Forget me now jest zajebiste, bo można sobie powtórzyć poziom i mieć dodatkowe itemy, ale... Kurde, ale ja straciłem mój zajebisty wooden który może mnie ranić i otwiera mi drogę do następnych sklepów, gdzie mógłbym sobie cokolwiek kupić, nie? Ja jebie! Ja jebie! Dobra, zostawiamy tę monetę. A, spiny to nie powinno być najmniejszych problemów. Poza moim swędzącym nosem, który mnie swędzi jak jasna cholera. Ja pierdzielę, głupi, no wszystko. Dobra. Dobra. Zajebiście, gdzie ty jesteś? Gdzieś ty jest? HP zajebiście, a tutaj mamy... Jezu, Death Touch. Ale ja umrę. O Jezu, kurde, taki zajebisty item, nie? Taki zajebisty item. A. Dobra, ale jakieś tam item mamy z Devil Roomu. W małym stopniu, bo w małym, ale coś tam może nam skórać bardziej. Okej.
Dobra. O, bomba! Zajebiście, pomogła mi. Poison Bombs. I zajebiście. <laughs> Może sobie tak żartuję, ale być może mi się uda coś tutaj pograć tym keeperem więcej. Okej. Okej. Dobra. Chodź tutaj. Aj, kolejny ten. Dobra. A! Jezu, ale zapiskałem teraz.
One makes you small.
Zajebiście. Dobra. Za mnie to się nie muszę martwić. Uff, 4 złote skrzynie. Nie, i jedna z najzwyklejsza skrzynka, w której może nie być nic. Serducho przynajmniej było. Okej, jest ciemno. A tutaj jest to niewidzialne gówno. Dobra. Zajebiście. Okej. Przepadł. Uff, ja cię pieprzę. Ja już zapomniałem, jakie granie keeperem potrafi być naprawdę upierdliwe w dupie. Przy nim trzeba się tak potwornie skupiać, że naprawdę postawienie klocka w... jest całkiem możliwe, tak? Bo przy tym trzeba się trochę skupić. Ja pierdzielę, co ja gadam. Weźcie mnie, zaszczelcie. Dobra. A, kolejny ten, moneta, moneta nie wyleciała mi kolejna. Tutaj mamy bossa. To nie fajnie, bo chciałem wejść najpierw do tych pomieszczeń wszelkich. Okej. Dobra. Dobra. Jezu. Jest! Super Secret Room! Szczęście Wiśni się pojawia! To rośnie! <laughs> Jezu Chryste. <laughs> Nie zrozumcie tego źle. Naprawdę, proszę was, nie zrozumcie tego źle. Nic nie rośnie. Dobra, ciśniemy sobie tutaj.
Czyli blacharcik zapewne tutaj był. Użyjmy, no niestety nic to nam nie dało kompletnie. Więc teraz ciśniemy po prostu na samą górę. Okej. Uff. Dobra. Przepadnijcie. Wszyscy po kolei przepadniecie w czeluści otchłani szatana, Morfeusza. A, Boże. Jezu, jakie to jest szybkie. Ja pierdzielę, co za <clears throat> Co ja taki wulgarny dzisiaj jestem? Bardziej niż zazwyczaj. A, z braku laku lepiej niż mieć to, nie? Ja jebi. Okej. I tutaj mamy sklep. Okej. Dziękuję, przyjacielu, że mi tutaj pomogłeś ich rozwalić. I tutaj mamy niekończące się sklepy. Ojej, oj. Ale słuchajcie, chyba brałbym to. W takim wypadku poszedłbym na arenę. Oj, to może być długi odcinek. W tym odcinku nie mam zamiaru się spieszyć. Poszedłbym na arenę. Liczę, że może mi jakieś 11 monet wyleci. Tak, taką mam cichutką nadzieję. Bardzo. Wyleciało mi dużo monet. Ale nie tyle, ile bym potrzebował. 4 monety bym potrzebował, co? Czy nie kończące się sklepy są zajebiste. A to tak rzadko mi się ten item trafia na normalnym podejściu. Tak rzadko. Okej. Dobra. Dobra. Zajebiście. Chodź tutaj, purchawo jedno, dojadę cię. Kurde, dwie monety. Gdybym na samym początku używał ich, tego itemu racjonalnie, bo tam zgubiłem kilka ładunków, być może miałbym to, czego bym, co aktualnie potrzebuję, co? Ajajaj. Żadna moneta mi nie chce podlecieć, co? Żadna najmniejsza. To stanowi duży problem, co? Okej. Okej, okej.
Dobra. Uff. Skupiam się, skupiam się, skupiam się, skupiam się maksymalnie. Kurde. Aby to się źle nie skończyło i żeby nie musiał sprzątać po sobie. <laughs> O Jezu. Dobra, przepadł. A, no niestety żadna moneta. Niestety to mnie nie uzdrowił w żadnym... Kurde, te nieskończone sklepy, ale też wątpię, żebym miał. Ale z drugiej strony ma ten item, co mi powiela ten staw, nie ze wszystkiego. To też nie jest złe. To jest zajebiste. Wręcz. Aha, ja tych pająków się nie muszę bać. Spider's Love. Okej.
Lemon party.
Lemon Party. Przemyślę to, naprawdę to bardzo mocno przemyślę. Być może jakoś to będzie. Ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Lepszy kawałek w internetach. Bombsite A wymięka. Taka prawda. Okej. Uuu, kolejny klucz, więcej monet. Tylko że żebraczkowie dają HP upa. Przeważnie. Ale może dać mi też kompas czy coś w tym stylu. Zgamebreakować grę na keeperze, żeby mieć bardzo dużo itemów, albo takie mocarne itemy. O Jezu. To może być złe. Bardzo złe. O Jezu. Dobra. Uff. Oj, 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 jak zajebiście. Tak mi rób, udenniku. Tak mi rób. Cały czas mi tak rób, co? Okej. Dobra. Dobra, zajebiście, zajebiście. Ożeż w mordę kopany.
To było bardzo złe. Całe szczęście, że monety wylatują, kiedy oni na nas skaczą. To jest jedyny bardzo dobry pozytyw. Ja nie mam żadnego damage upa. To jest w tym wszystkim najgorsze. I tu je boss. Nie, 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 bo bossa jeszcze nie chcę. I tutaj mógłby być jakiś super secret. I believe. Okej. Kurde. Dobra, ciśniemy sobie na dół. I będziemy próbowali. I wszystkie pomieszczenia będą akurat tam, w tej jednej ścieżce, którą ominąłem, tak? W tej jednej ścieżce będzie dosłownie wszystko. Ja powiem tylko tyle. Ja jebie. Nie żałuję, że tamten item jednak poniosłem. To mi daje tyle staffu. Okej. Robimy coś na takiej zasadzie. Uff. Dobra, zajebiście. Ciśniemy, ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Chodź. No, dużo, dużo staffu. Mam dużo. Oczywiście, że chcę wejść. Czemu by nie? Oj, 14 kluczy. Aj, Cricket Hat? No, la, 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 jak zajebiście. Bo mam wiśnie. Jezu. Niektórzy się naprawdę strasznie srają o to, że jest drugi Wiśnia i niektórzy podejrzewają, że to ja ukradłem mu nick i że się pod niego podszyłem. I to jest takie, ludzie, ja pieprzę. Czy w sadzie rośnie tylko jedna wiśnia? No oczywiście, że nie. Store Energy. Może być spoko. Two of Diamonds. Zajebiście. Ej.
Two of diamonds.
Dlatego zrobię coś takiego. Ciśniemy teraz do Arcade Roomu, żeby się pobawić. Mamy Crooked Head, mamy pomnożone obrażenia, mamy triple shota wbudowanego w samym keeperze. Ciśniemy. Ty możesz mi dać skrzynki. Jezu, ile ja ci dałem? Paperclip. Raczej nie. Kurde. Gnoju. Okej. Bardzo dużo serco.
A używamy więcej serc. Nic mi nie dasz, co? Okej, bierzemy Bum Friend, he's greedy. No, w The Wombie <laughs> będzie już bardziej przydatny, tak? Bo my już nie będziemy za bardzo korzystali z tych monet. Tylko jakby co do leczenia. Jakby co przyszło do czego, tak? No, dobrze, że mamy tyle muszysk. Zwłaszcza, że jeszcze mi Cricket's Head podleciał, to mamy naprawdę fajnie wyboostowane obrażenia. Okej, i ciśniemy sobie na dół, zajebiście. Oj, tylko dziwnie, że Kejba mi nie wyrzucił jakoś zbyt dużo. Czy takie skrzynki? Ale żebym to zrobił. Po mistrzowsku normalnie. Dobra. Dobra. A, no to teraz w lewo. Dobra. A... No ju. Akurat nie chciałem, żebyś mi tej monety brał. <laughs> Nie, tym razem. Dobra, mamy Golden Key, czyli zajebiście. Klucze sobie zachowamy na potem. O Jezu, nie chciałem tego. Naprawdę nie chciałem. Oj, tych... O Jezu. Czy to jest jakieś specjalnie ustawione, że jak się gra na keeperze, to są jednak troszkę gorsze te itemy? Ja mam takie przeczucie, że chyba tak. Serio. Okej. Spider Love. Tak naprawdę to ja cię nie chciałem. A, bierz to. Może mi coś dasz. Oby. Nie chciałem bomby! Kurde! Naprawdę nie chciałem. Sacrifice room. Czuję, że boss będzie tylko i tylko tutaj. Że tu jest największa szansa na to. Że nie wiem, czy Bump Friend jest taki zajebisty. Nie, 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 tyle ci hajsu to ja nie dam. Wypierdzielando.
Dobra, te dwa to już sobie podnieś. No, jakbyś mi dał The Horn albo Cancer, to z miłą chęcią bym zmienił wtedy trinket, serio. Wtedy to tak. Ja bym się zgodził. Dobra. Dobra, mamy. A tutaj? A, i żyletka, co? Tylko żyletka. Nie ma zamiaru się ciąć. Nie mam najmniejszego zamiaru. Dobra. Uuu! Tak dawno nie grałem Keeperem, a tak zajebiście mi idzie. A wy powiecie, że i tak lamię. A, dobra, macie rację. Okej. Tak, już ładunek zmarnowałem. Dobra, 30 monet. No jak będą dobre itemy w sklepie teraz, na mniejszym pomieszczeniu, to będzie cacy spoko zajebiście, tak? W innym wypadku to już będzie do dupy. Okej. Dobra. Padł. Zajebiście. Żeż ty poleciał. Gnoju parchawy, co? Okej. Chodź. Twoja inteligencja, żebyś nie wlatywał w kolce, co? A mógłbyś wylecieć. A mógłbyś. Ja pierdzie, ja tutaj chcę się szybciej dostać, a mi się jeszcze takie parchawe gówno mi się tworzy, co? Ja jebie. Nie marnujmy ładunków. W sumie to jest takie ryzykowne brać pigułki. Held down i pozamiatane, co? The Lost. Taki gorszy The Lost. Okej. Okej. No tak to go będę bił milion lat, a tak to sobie bardzo szybko pomogłem, co? Uff. Kurde, te itemy mimo wszystko i tak podchodzą sobie takie se. Miewałem znacznie lepsze setupy, serio. Na keeperze.
Bardzo fajnie, że mi tak podleciało. Bardzo się z tego cieszę. Okej. Dobra. Okej, idziemy sobie tędy. Dobra. Coś ten Little Gitch jest taki fartowny. Tak spowalnia cały czas. Runa. Cóż to za runa? Jera? Anschluss. A jeszcze tutaj takie małe, mniejsze gówno jest, co? Dobra. Share, wszystko jest po drodze. Okej, jak najbardziej jestem za. Dobra. Tutaj jeszcze. Dev. Dobra. Ja nie powiedziałbym. Dobra, coś mi dasz? Ja bym sobie tak latał, co? No nie. Szczerze, to może się bardzo przydać. No właśnie, jak będę podnosił monety. To mi na respi trochę tych kluczy sławów, co? Kurde, 25 minut. Złote gówno jeszcze. Tylko podwójny klucz, serio? Dobra. Dobra. Czy jakąś klątwę mi doda... Uuu. Bomber Boy. To jest zajebiste, to jest naprawdę zajebiste. Dobra. Jajebiks. Tu! Okej, bo ja nie mogę... Ja nie mam zamiaru się męczyć potem z nimi wszystkimi naraz. Fejfa, bo raczej nie jestem zainteresowany takim Trinkiewiczem.
Ale tym jak najbardziej na tak. I tym też jak najbardziej na tak. I... O kurde, credit card. Chociaż z drugiej strony w Devil Roomie miałbym darmowy item, jeżeli takowy Devil Room będę posiadał. A to nie jest takie złe. To naprawdę nie jest takie złe. Okej. Aha, serio? Żadnej najmniejszej monety, tak? Że ja tam umrę. Okej. Gdzieś ty się jeszcze pojawisz, co? Okej. Dobra, jestem uzdrowiony, więc ciśniemy dalej. Uff. Jestem w pełni zadowolony. Muszę grać na czas, co? Okej. Dobra. Zajebiście. Uzdrowiłem się. Kurwa, Zachciało mi się kurwa bomby, co? Isaac. Ajaj! Aaaa! Keeper zbyt ciężki. Dobra, to byłoby na tyle. Nie można wrzucać wszystkiego. Przecież jak się wygrywa, tak? A czy nie można wrzucać... Nie mogę pomijać jakiego odcinku, bo potem mówicie, że po prostu za ciężko. Kurde, trochę zgałganiłem. No cóż, nieważne. Mam nadzieję, że będzie się wam podobał odcinek, bo pisaliście, żebym zagrał Keeperem. Trzymajcie się, ludziska. Na razie.